Dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Księcia Hesse, już z dawna wyczekiwanym i przez was lubianym. Moi drodzy, misja 28 dzisiaj. No, mamy fajną misyjkę, która myślę, że będzie szybka. Jeżeli tak będzie, to sobie spróbujemy też od razu misję 29 ograć. No ale póki co przejdźmy do fabuły.
Misja 28. Czarni bandyci. Góra Vogelsberg, luty 1282 roku. Książę Fudi jest wdzięczny za twoją pomoc w obronie zamku i wysłał oddział rycerzy, którzy przyjmą od ciebie rozkazy. Teraz ruszasz dalej na północ, aby rzucić wyzwanie wężowi o dalsze terytoria. Niedługo potem dowiadujesz się, że w tym rejonie znajduje się jaskinia rabusiów. A mianowicie silnie strzeżona wieża na zboczach góry Vogelsberg. Vogelsberg niedawno wybuchł i od tego czasu nie ustał. Przywróć prawo i porządek w tej prowincji, ale uważaj na żywioły.
Ok, czyli mamy zająć się rabusiami, mamy za cel wyeliminować wszystkich wrogów i z grubsza to tyle. Muszę się przestawić teraz znowu z klikania krzyżowcowego na klikanie twierdzowe.
Możesz na nas śmiałości.
No właśnie. Kontrol. Jo, ogień.
Zawsze gotowi. Wszystko może być po prostu. Pikinierzy naprzód.
Dobra.
Dokąd tym razem? Już wyruszamy.
Poczekamy. To jest wulkan, słuchajcie. W tym miejscu. <laughs> Spoko. Pogrupujmy sobie armię.
Powiedz tylko.
Dobra. Rabusiowie ruszyli w naszym kierunku. Mała twierdzunia. Próbujemy coś zdziałać. Ctrl 6. Ok, pałkarze na nas lecą. Spróbujmy ich trochę tutaj przytemperować jazdą może. Albo i nie jazdą. Dobra, tak myślę, że będzie to miało większy sens. I jeszcze kolejne grupki do nas zmierzają. Fajnie.
Wilki grasują po okolicy.
Cholera jasna, no wszystko naraz.
Ilu na
Dobra, ładnie na wojo przetrzewili. Ale tutaj też niewiele już zostało. Dobra, przenieśmy się, zapiszmy grę. Gra 28. Przenieśmy się gdzieś tutaj. Chwilę to potrwa. Przyspieszmy tempo gry w tym celu. To, co nam zostało, raczej powinno nam dać możliwość wygrania tej misji, no ale
Nasze miecze są
Nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca. Oho.
Czego ci
Taran gotowy, mój panie.
Dobra, tutaj sobie staniemy. Zostało nam się pozbyć tylko i wyłącznie łuczników. No, więcej wojsk straciliśmy niż wydawało mi się, że powinniśmy, no ale dobra. Mamy wyeliminować wszystkich wrogów. Chyba ten cel uda się nam teraz osiągnąć. Szybka, krótka misyjka.
Wróg został pokonany.
Nie wiem, czy przyjemna, czy nie. Taka se po prostu.
Zwycięstwo!
Powiem wam, że jak na razie jedna z takich najmniej interesujących, które były w tej kampanii. Już nawet te pierwsze samouczkowe tutorialowe wydawały się ciekawsze. Dobra, zobaczmy, co tam misja 29 będzie chciała od nas. Misja 29 na zboczu wulkanu i zobaczmy, o co chodzi w fabule.
Misja 29. Na zboczach wulkanu. Wschodnie zbocza góry Vogelsberg, marzec 1282 roku. Spaliłeś jaskinię zbójców, ale ta prowincja nie zazna spokoju. Dotarłeś na jałowy teren z kilkoma gorącymi źródłami, gdzie natura powoli odradza się po pożarze wywołanym przez wulkan. Nagle pojawia się kilka chat i jesteś świadkiem okrutnego zabijania ich mieszkańców. Udaje ci się wyeliminować bandytów, ale ten akt przemocy musi zostać pomszczony. Dlatego postanawiasz osiedlić się w tym miejscu, aby zbudować zamek. Nie będzie to łatwe zadanie, ponieważ książę Traw zaczął rościć sobie prawa do tego terytorium i postawił wieżę strażniczą. Dlatego twoje działania nie pozostaną ukryte. Ponieważ nie ma tu prawie żadnego drewna, będziesz musiał je zdobyć gdzie indziej.
Okej, ciekawie misja się zapowiada. Brak drewna. Jasne. Jacyś bandyci na początku, tak? Okej, zniszczyli wszystko, co mogli. Tak, to będzie dobre rozwiązanie, żebyśmy nie podchodzili od razu do nich.
Prawie nie mamy już żywności, ser. Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Podejdźmy nieco bliżej. Może jeszcze spichlerza nie rozwalą.
Ruszamy na...
Okej, i żeby lorda mnie nie zaatakowali. Dobra, mamy to.
Mój panie!
Jest git. Mam 20 sztuk drewna. Kupmy od razu sobie targowisko, zbudujmy. Może w jakimś miejscu, które niekoniecznie będzie takie... Dobra, tutaj powiedzmy. Na składzie mamy jeszcze pszenicy trochę i troszkę, troszkę, troszkę drewna. Okej, i wąż, i ten się odgrażają. A gdzie są znaki?
Mieszkańcy położonych dalej wiosek.
Tak, wszystkie znaki są gdzieś w tym miejscu. Dobra, wojska wieprza atakują, jasne. Żaden problem.
Wojska węża atakują!
Zaraz sobie z tym poradzimy. Potrzebujemy drewna, dużo drewna. Kupować drewno możemy? Możemy kupować drewno, dobra. Zdałoby się trochę ogarnąć na początek kamienia, ale z tym będzie ciekawie.
Ejku no.
Wrogowie wdarli się do zamku. Lord jest atakowany. Wiadomość z wieprza.
Wkrótce albo żywcem obedrę cię ze skóry. Osobiście.
To będzie ciekawa misja, coś mi się wydaje.
Zostałeś pokonany.
Spowolnimy sobie tempo gry przede wszystkim i teraz zobaczymy, co uda się nam z tym działać. Dobra, wstępnie mamy ogarniętą sprawę. Trochę zlamiłem, bo nie postawiłem sobie targowiska. To nie będzie wiele kosztowało. Naprawdę, bardzo, bardzo dużo. Znaczy tak, skoro wszystkie znaki są w tym miejscu, moglibyśmy zająć tą wieżyczkę i użyć jej przeciwko naszym oponentom.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk wieprza, który zmierzał w tę stronę.
Nie wiem, zobaczymy. Jak na razie potrzebujemy drewna na targowisko i na zbrojownię, bo moglibyśmy zrekrutować jeszcze paru łuczników i paru kuszników.
Niewielka grupa żołnierzy węża zmierza w kierunku naszego zamku.
Jeśli drugi drwal zdąży, to jesteśmy uratowani. Ale chyba nie zdąży już. Okej, atak w miarę możliwości odparty. Tym razem poszło nam zdecydowanie lepiej. Nie wiem, co jest tego zasługą, ale spoko.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dokąd tym razem?
Dobra, co możemy w ogóle budować? Z farm możemy wszystko budować, tylko że mamy tutaj małą dolinkę, nie wiem, czy w ogóle tu się coś tam zmieści. Nic z tego. Tu moglibyśmy farmę robić, ale najpierw trzeba było zniszczyć tę wieżyczkę. W ogóle mamy jakiś czas do przetrwania, tak? Jasne. Zacznijmy może od budowy jednego gościa, co będzie produkować nam kuszę.
Kmieć jest już w drodze.
Co mamy na składzie? Trzeba to sprzedać w cholerę, trzeba ten skład przenieść. Gdzieś tutaj. Powiedzmy, dokupmy trochę drewna, jakieś farmy krów zacznijmy robić. Ta muzyka bitewna jest iście irytująca, trzeba się pozbyć tych ziomeczków czym prędzej.
Dobra, mamy tu, chociaż nie mamy czym się teraz bronić.
Można poćwiczyć nogi.
Zróbmy może włóczników.
Potrzeba drewna.
No tak, na wszystko drewno niestety jest potrzebne i wszystkiego drewna nie mamy. Tu jest smoła, będzie trzeba to wykorzystać, czym prędzej zbudować odkrywkę. Ciekawy jestem, jak z atakami w międzyczasie będzie. Zróbmy tą odkrywkę teraz od razu.
Potrzeba drewna.
Nawet chyba kilka wejdzie, wow. No, z dwie na pewno się zmieszczą. Dobra, póki mamy złoto, naprawdę.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Musimy cisnąć to... Musimy jakoś się bronić. Musimy pocisnąć te odkrywki smoły. Jest tu gdzieś jeszcze jakaś smoła? Czy tylko tu? Tu jest coś jeszcze. Chętnie. Wydaje mi się, że mimo wszystko, jakbyśmy postawili skład zapasów w tym miejscu, w którym pierwotnie planowałem to zrobić, byłoby trochę lepiej. No ale dobra. Jest jak jest, byczku.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Postawmy od razu młyn.
Za mało pracowników.
Może tutaj. Dobra, ustawiłem sobie klasyczne sterowanie myszką, bo w tej części chociaż można to zrobić, a jest to dosyć irytujące dla mnie. Więc chociaż to będziemy mieć ogarnięte. Dobra. Stać nas na garbarza. Postawmy tego garbarza gdzieś, nie wiem. Tutaj. Dwóch by się zdało od razu postawić, ale dobra, na razie tak mam jednego grotnika, łuczarza, przepraszam.
Potrzeba złota.
Który jest na tyle daleko od składu, że produkuje te kusze 10 lat.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Ale cóż, no, tam był wcześniej skład, no. Tu jest sporo drewna. Tych trzech drwali tutaj w sumie to nie ma co robić. Wywalmy ich, postawmy sobie drwali tu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, gdzieś tutaj były jeszcze te odkrywki smoły.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Za mało pracowników, okej. Ile mam drewna? 8. Postawmy jeszcze jeden domek. Nawet jakiś kamień nam zaczyna wpadać. No, tu się gdzieś obwarował, jakiś smolnerowy porobił oczywiście w międzyczasie. Odciął przejście w tym miejscu. Tutaj połatał, że tak powiem, te przejścia, które są ewentualnie dla nas zagrożeniem i powinno być git. Podkreślam, powinno. Czy będzie? Możecie się domyśleć. Garbarza drugiego też postawić możemy.
No i przydałby się też łuczarz. Tfu, grotnik by się przydał. No ale przydałby się też kopalnia żelaza. No na razie z drewnem jest słabo. No może tutaj ten kamp drwali nam coś pomoże w tym temacie. Mamy zapowiedź ogromnej armii wieprza, która niebawem stanie u naszych bram. Zapiszmy grę od razu. Trochę się pozmieniało w wiosce, no ale chciałem poczekać z update'em już jak zbuduję tutaj tą kolejną farmę chmielu.
Zapisywanie.
Niestety nie było mi to dane. Mamy trochę kamieni na składzie. Trzeba domknąć mur przede wszystkim i zbudować jakąś bramkę. Powiedzmy gdzieś tutaj.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
Ok, czyli obaj będą nas atakować.
Już tam zmierzamy.
Jeden za drugim. Zróbmy coś takiego i coś takiego. I ja bym tutaj dał smolne rowy.
Wojska wieprza atakują!
Dobra. Was bym dał tutaj. Nie jesteśmy kompletnie przygotowani na to, co się właśnie dzieje.
Zapisywanie.
Niewielka grupa żołnierzy węża zmierza w kierunku naszego zamku. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Wojska węża atakują! Mój łuk będzie ci służył.
Wow. Całkiem spore te wojska.
Wojska węża atakują!
Tutaj się będą kumulować, ok. Naokoło niestety też mają ochotę iść. Niedobrze. Czytamy sobie grę.
Wczytywanie.
Myślę, że zdążymy wszystko ogarnąć. Dobra, zrobimy blaneczki po prostu.
Gotowi do boju, sir. Szybki marsz!
Dobra.
Wojska wieprza atakują!
Dobra. Oni się gdzieś tutaj kumulować będą. Zróbmy tu taką konkretną plamę. W tym miejscu oni przechodzą. Drugą plamę i w tym miejscu, no cóż, no już niewiele nam zostało tej smoły.
Niewielka grupa żołnierzy węża zmierza w kierunku naszego zamku.
Także spoko, robimy coś takiego. Rekrutujemy jeszcze szybko to, co możemy.
Potrzeba nam broni, ser.
Zgarniamy kuszników. Zgarniamy jazdę.
Wojska węża atakują!
Ctrl 1. Palmy tamto od razu.
Potrzebujemy więcej kamienia.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Wojska węża atakują!
No, wyczuwam, że ten atak też będzie raczej stracony.
Potrzeba kamienia.
Chyba że jeszcze jakimś cudem się tutaj odbiją ziomeczki. Nie ma przejścia? Nie ma przejścia. No dobra, to może jeszcze dajcie mi łucznika. Dobra, idą w tą stronę. Dobra, bardzo dużo z tamtej strony idzie.
Potrzeba nam broni, ser. Wrogowie wdarli się do zamku. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Lord jest atakowany. Wiadomość od wieprza.
No niestety, nie da rady.
Obedrę cię ze skóry osobiście.
Czytajmy jeszcze raz ten zapis.
Wczytywanie.
Spowolnimy sobie tempo gry tak konkretnie, żeby móc się dobrze przygotować.
Dobra, atak udało się odeprzeć. Bardzo fajnie. Zapiszmy grę od razu. W ten sposób.
Zapisywanie.
Przyspieszmy trochę tempo gry. No i to będzie nas kosztowało teraz trochę czasu, żeby to wszystko znowu odbudować i powrócić do stanu pierwotnego rzeczy.
Potrzeba drewna.
Na szczęście mam trochę hajsu. Kupmy to drewno od razu.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Wydaje mi się, że potrzebujemy więcej grotników, żeby produkować nieco więcej, słuchajcie, włóczni. Zróbmy tak, 3 grotników i łuczarz ekstra. Jeden łuczarz i 3 grotników, tak? Dobra, ani złota, ani drewno nie mamy. No ale dobra, to już jest coś. Zbroi w zasadzie mamy więcej niż włóczni, więc jednego ustawmy mimo wszystko na produkcję pik. Dobra, tutaj ten murek trzeba wydłużyć. No aż nawet za bardzo. Dobra, w ten sposób. Kamienne mury jednak trochę dłużej wystoją. Tych inżynierów przydałoby się też ogarnąć jakieś tarcze ruchome, coś w tym stylu. Sami wiecie, o co chodzi.
Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
Dobra, 12 łuczników i 8 kuszników przerzucamy jeszcze tutaj. Ok, 5 inżynierów, 6 inżynierów mamy. Zaraz sobie tarcze porobimy. To chyba jedyne słuszne rozwiązanie. Sytuacja ekonomiczna jest całkiem stabilna. Mamy całkiem sporo mąki na składzie. Z chlebem spichlerzu już jest trochę gorzej, ale to dlatego, że też oni muszą tak trochę dalej łazić do tego składu po tą mąkę.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
No ale myślę, że sobie poradzimy. Wpływy z pieniążków mamy całkiem niezłe. Możemy zbudować zaraz kolejną wieżyczkę. W sumie to już możemy. Ja bym to zrobił. Postawiłbym ją gdzieś tu. I zbieramy zaraz tych wszystkich łuczników, kuszników, których mamy tutaj zebranych. Mega dużo ich nie jest, co prawda, ale są. Postawmy sobie schodki w tym miejscu. Bijajcie tam, panowie. Dobra, smoły kupiliśmy trochę. I mam nadzieję, że to wystarczy. Najwyżej farmy pójdą z dymem. Ale jestem na to, że tak powiem, jestem w stanie to zaakceptować.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować.
Nie mam pojęcia, jak duży może być atak, więc nie chcę też być mniej gotowy niż bardziej. Zbrojownia zapełniona była. Wow.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Nie mamy rekrutów.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Świetnie.
Ser.
Dobra. Na razie wojska wieprza są, wydają się być skromne.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Spróbujmy tutaj to jeszcze połatać w miarę możliwości.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk wieprza, który zmierzał w tę stronę.
Czyli ataki jak zwykle rozbite na kilka partii.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Wojska węża atakują!
Postawmy tutaj wieżyczkę gdzieś.
Mój panie. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast. Tak? Wyruszamy. Łucznicy w gotowości. Wojska wieprza atakują.
Dobra, wszyscy poszli w tamtą stronę. Fenomenalnie. Mam nadzieję, że i tak będą szli w tym kierunku. Nie wygląda to za dobrze, moi drodzy.
Niech płoną.
Pozbądźmy się tych inżynierów.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej, idą w tym kierunku.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Mój łuk niech płoną.
Farmy płoną. Niestety. No ale dobra, to ostateczny atak w końcu. Ale ładnie się hajcują. No, w mordę. Gdzie ta armia wieprza? To inżynierowie tylko mieli przyjść z pomocą? To wszystko? Okej. Easy w takim razie. Wycofują się. Fantastycznie. <laughs> Dobra, tylko dwie farmy, czy tam trzy straciliśmy. Bardzo worth.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
W razie W jeszcze Smolnerowo odbuduję.
Wiadomość od węża.
Nadużyłeś mojej cierpliwości. Czas wreszcie z tobą skończyć.
Nie no, mamy zwycięstwo. Elegancko, moi drodzy, to była fantastyczna misja.
Zwycięstwo!
Bardzo fajnie się grało. I dała też tam po tyłku. Stracone jednostki 17%. Fajna, fajna, naprawdę fajna misyjka. Gorąco dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Pamiętajcie o pierdółko pod filmem. Ostatni odcinek z Krzyżowca, w którym nazwałem was knurami. Wiele pokazał. Pokazał, że jest was więcej niż myślałem, tych osób, które lubią i oglądają te filmy. Także jeśli macie taką możliwość, jeśli nie jest to dla was problemem, klikajcie te łapki, żebym ja wiedział, że jest stała publika, która ogląda, a nie są to osoby, które tylko wchodzą, oglądają pierwsze kilka sekund i wychodzą.
No. To tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.